Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Rozalią.
Siema.
I postanowiłyśmy, że nagramy dzisiaj dla Was takiego trochę vloga, ponieważ jesteśmy właśnie w samochodzie i jedziemy do domu TikTokerów, więc pojedziemy tam i nagramy Wam trochę z ukrycia, jak to wygląda, pokażemy Wam ten ich dom, zobaczymy, jak tam będzie. Jedziemy i widzimy się już na miejscu. Moi drodzy, jesteśmy już pod domem, zobaczcie, tutaj jest ten domek, widzicie chyba? I będziemy teraz wchodzić. Nikt po nas nie wyszedł, więc idziemy teraz wejść tam i będziemy oczywiście wszystko nagrywać.
Kochaną prezydentę. Dawno się nie widzieliśmy.
Filip, e, pokaż wszystkim dom, bo ja chcę pokazać widzom.
Przepraszam bardzo.
A, dom!
Ile spóźnienia?
Dobra.
Cześć Samosiu, ile spóźnienia?
Długo właśnie.
Spóźniłaś?
O, Rozalia, zobacz Adam, nagrywam vloga. Weź tutaj oprowadź moich widzów po domu,
Jasne, jasne.
Okej, to może Filip niech oprowadzi.
bo ja chcę im pokazać.
Patrz, to jest główny salon.
A no tak, bo ty tutaj nie mieszkasz, zapomniałam.
Adam tu nie mieszka, proszę odejść.
Ale ja znam ten dom na pamięć.
Tak?
Cześć Julka.
Tak.
Tutaj jest basen.
No, basen jest akurat super. Widziałam twój filmik, Filip, naprawdę bardzo fajny był.
Z basenem?
No, polecam.
O, dzięki, dzięki.
O, zobaczcie tutaj, tak wygląda ten basenik.
Tylko że to jest taka plastikowa płachta i to jest po to, żeby ciepło z basenu nie wylatywało, ale tutaj jest guziczek i teraz to się odsunie.
Dobra.
Ale no nie będę odsuwał, no bo chyba co, chyba każdy wie, jak to wygląda.
No, chyba każdy wie, ale zobaczcie, jak tutaj ładnie wszystko wygląda, jest fajne światło.
No, a patrz jak ogród tutaj, wszystko. Dom za pięćdziesiąt milionów euro.
Nie no, ale powiedz Filip, ile płacisz za ten dom?
E... Dobra, miałem to nagrać na moim odcinku, ale już tutaj powiem, za dom ogólnie składamy się, miesięcznie płacimy około siedemnastu tysięcy złotych, tylko że to nie ja to płacę, tylko wszyscy, co tu mieszkają, się na to składamy.
A, no rozumiem, no to...
Więc tak na osobę nie wychodzi wcale tak mega dużo.
A, no rozumiem, ale powiem ci, że bardzo fajnie.
Wejdziemy.
No.
O.
Ej.
O Boże!
O, zobaczcie, jak to super to widać. Tutaj jest basenik.
Sauna.
A, też ma w domu, to słabe.
Ale moja jest le lepsza.
Nie, tam jest... Nie, Filip, nie zamykasz mnie.
No czasami, czasami coś poćwiczę, ale rzadko, rzadko.
A, no ale siłownia, jedna rzecz tutaj jest, tak?
No ale można na tym ćwiczyć, można tutaj ciężarki podnosić.
Wow.
Wow.
Czy to jest czas? Ej, ale to jak coś to wiesz, zrobisz takie cięcia, no bo czasami jest coś nudnego.
Kuzi. Korzystacie w ogóle z tego, bo jestem ciekawa.
No patrz, cały czas ktoś gra w bilarda, non stop. Cały czas gramy.
Bo w ogóle jak ja przychodzę do tego domu, to wygląda, jakby to było wszystko takie martwe.
No nie no, ale jest godzina trzynasta, jeszcze połowa osób śpi.
Serio?
No i no w bilarda gramy wieczorami, a nie rano.
Ale strasznie śmierdzi serio. Takim spalonym ananasem.
Błagam cię, Filip, już nas nie strasz.
Ej, dobra, teraz serio coś.
Ja przestraszę ich.
Kto tam jest? Wchodzimy, do niej wchodzić.
Tam jest garaż, to nic ciekawego.
<laughs> Dobrze ci idzie.
Aha, garaż.
Kosiarka.
A co to jest? Nie, to jest pewnie tylko taka skrytka. No właśnie.
No tu jest pokoik dla skrzata jakiegoś.
W taki, zrobię taki pokoik słodziutki tam.
Zrób tak, taki dywanik dasz, lusterko dasz, lampki takie LEDowe, no nie takie podświetlenie.
Ale taki piękny, takie lampeczki. No.
I możesz tam spędzić dwadzieścia cztery godziny.
Ej, ludzie, jak dowiecie tutaj dużo łapek w górę, to tak zrobię.
No. O, dobrze, dobrze. Teraz jest tak jasno.
No, ładnie bardzo.
Ej, w ogóle to, to twoja kamera niby jest taka nie najlepsza, ale w sumie ładne kolory nagrywa.
No, nie jest źle, prawda, Filip?
No.
Mhm.
Jak jest ciemno, to jest gorzej.
No. Ciekawe, czy w ogóle twoi widzowie, którzy teraz cię oglądają, jeszcze pamiętają nasze mega stare odcinki.
No właśnie.
Na przykład to, jak to było?
Z malowaniem.
Albo nie, najlepsze to było, jak kupowaliśmy ubrania. I to ma chyba sześćset...
Ej, chcecie drugą część?
Adam, drugą część robimy ubrań.
Druga kupujemy ubrania samosia.
Tak, druga część, ale tym razem muszą być lepsze.
Mhm. Z Gucci.
Bo to jest beton, bo oni tutaj wylali niedawno beton i to jest świeży beton, ale na to będą położone takie mega ładne kafelki.
Jaka ukryta kamera.
Rzeczy, który i tak wie, że się nagrywa.
Nie, nie nagrywa się! Dlaczego tutaj nie mieszkasz, powiedz mi? Bo mi jest przykro.
Dlaczego tutaj nie mieszkam? Ale mi nie jest przykro, słuchaj, ja tu nie mieszkam, bo content, który jest tu tworzony, jest nie dla mnie, plus, no i wiadomo, nie mam kasy. Co ty na to powiesz?
Wiesz co, Adam, ja mam po prostu pomysł.
No dawaj.
Ja chcę z tobą zrobić wywiad, więc spytam się moich fanów, jakie chcą pytania. Zapraszam was teraz do wywiadu z Adamem Żakiewiczem.
Siemaneczko.
Tajne miejsce słodyczy w domu TikTokerów proszę pokazać, panie Adamie. Jezu!
No nie, spróbuję ją przestraszyć.
Tutaj mają wszystkie słodycze, tu cukierki.
Zobaczą na nagraniu, że wykradniecie.
Mhm. No.
No dobra, to pozdrawiamy.
Ej, ty nawet zabierasz języczki. A nie, to są śmiejżelki.
Aha.
Myślałem, że to są języczki, te takie kwaśne.
Śmiej żele.
Dobra, ja was tu zamykam.
Okej.
No.
To Adam wszystko kradnie. <laughs> Nie mogę.
Ej, mam ochotę cały czas was straszyć.
Straszymy się przez dwadzieścia cztery godziny.
Ej, ale wie, ej, wiecie, jakie to by było super? W ogóle nie mówię już, żeby nagrać, po prostu, żeby zagrać tu w chowanego.
Wy się serio baliście, czy...
To była gra w takiego straszyka.
Ja nie mogę w tym domu tiktokerów. Co tu się w ogóle dzieje? Zobaczymy, czy macie jakieś pytania do Adama.
Straszyk.
Pokaż foto, jaką zrobiłaś.
Co? Dobra. A kamerzystą jest Filip Zabielski, więc będzie komentował. No, dokładnie.
Logo szyderczy.
Dobrze, pierwsze pytanie. Ile pan Adam miał dziewczyn?
O kurde, dobre pytanie, ani jednej.
Ale beka.
Dobrze, to w takim razie może...
A Filip, ile ty miałeś?
Dwie.
W całym swoim życiu?
No.
Jest różnica. Ile miałeś chłopaków, Samosia?
Czyli po prostu nigdy nie byłeś w związku.
Nigdy.
Aha, dobrze, rozumiem.
Samosia, ile ty miałeś?
Ale posłuchaj, to jest wywiad o tobie.
Mhm.
Więc yy, pytania do mnie poza kamerą.
No. Dawaj.
Ile masz lat, panie Adamie?
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery lata, słuchajcie, i taki nie rób.
Ja jestem nierobem, ja myślę, że bardzo dużo robię. Ja myślę, że bardzo dużo robię, Samosia.
Tak, bardzo dużo robisz?
Mhm.
Dobrze, to zaraz nam o tym opowiesz.
Ale robić to nie tylko, nie wiesz, to, że ktoś robi, to nie znaczy, że efektywnie, wiesz, rozumiesz.
Aha, no bardzo mądre słowa, panie Adamie.
Mhm.
To było inteligentne.
Tak. Na ile y, do dziesięciu lubisz Tosię?
Samosia, tak?
Tak, całość.
dziesięć na dziesięć. Nie mam do ciebie żadnych zastrzeżeń.
dziesięć na dziesięć. O, no widzicie?
Samosia jest mądra, bystra, ma bardzo szybki umysł, wkręca nawet swoją mamę i myślimy szybciej od niej.
No. No, dokładnie.
A, a jej mama ją urodziła. To, to jest jeszcze lepsze. No. <laughs> Więc ma geny po niej, a Samosia wyprzedziła swoją mamę.
Dobra. Teraz bardzo fajne pytanie. Co sądzisz o Psycho Couple?
No co, fajny content. Ja nic o nich nie sądzę, wiesz. Znaczy, o co mogę o nich sądzić? Sobie nagrywają wywiady. No i tyle.
No dobrze. Czy jesteś gejem? Yy, znak zapytania X D.
Nie. Nie.
Dobra.
Nie X D.
Gdyby Samosia była starsza, mogłaby być twoją dziewczyną?
Dobre pytanie. Tak, mogła być.
O.
O.
Dziękujemy panie Adamie za wywiad. Chciałbyś coś powiedzieć do moich fanów?
Nic, obserwujcie mnie na Instagramie Adam Zakiewicz.
Dobrze, to się wytnie.
Nic, to się wytnie.
Dobrze, moi drodzy, witamy po przerwie króciutkiej. Mamy już pytania do pana Filipa.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Czy jesteś kuzynem Tosi? Samosi.
Oczywiście, jestem kuzynem Tosi.
Filip, czy ty farbujesz włosy? Na jakiś kolor?
E, tak, e, mam pofarbowane włosy, rozjaśnione.
Ale czy planujesz jakiś kolor nowy?
A, czy planuję nowy? No wiesz co? Tak sobie ostatnio myślałem, żeby trochę zaszaleć i zrobić sobie fioletowe, albo niebieskie, albo różowe, coś takiego, ale to na razie myślałem nad tym tylko.
No. Dobrze, dobrze, Filipku. Teraz pytanie. Jak reagujesz na hejt?
E, no różnie, czasami... Nie, w sumie nie różnie, w sumie zawsze. Albo olewam, albo się śmieję.
A, no to, no to ja tak samo.
Tak szczerze to nie pamiętam sytuacji, kiedy bym się jakoś mega czymś przejął. Tak, może kiedyś, teraz, teraz już nie. Teraz już tak nie mam.
Czy chciałbyś być aktorem?
Tak, tak.
Tak.
A najchętniej w takich filmach akcji.
A, no ja jeszcze, ja jeszcze nie byłam na filmie z twoim udziałem.
Nie byłaś na Misfit? A teraz nie grają w kinach, nie grają.
Jeszcze nie, więc może. Już nie grają?
To teraz musisz czekać, aż to będzie gdzieś w telewizji albo na Netflixie, albo gdzieś.
No nie, no kiedy? Na Netflixie to będzie?
No, nie wiem, czy będzie, ale może. Ale już nie grają tego w kinach. Teraz trzeba czekać, aż będzie gdzieś w telewizji albo gdzieś.
Jak to? Szkoda.
A ja w ogóle jak teraz mamy wywiad, to ja mam się patrzeć w kamerę czy na ciebie?
Chyba na mnie.
A, bo ty przeprowadzasz ze mną.
Bo ja przeprowadzam.
No tak, w sumie racja.
Czy planujesz nagrać jakieś filmiki z Tosią Samosią?
Tak, na sto procent.
Tak? A no to zdradź jakiś plan.
No teraz choćby nagrywam.
No ale jakiś plan, ja wiem.
A, no to ja bym chciał takiego pranka zrobić, ale to nie mogę powiedzieć jakiego, bo się dowiesz. No i bym chciał nagrać na przykład takie jak kiedyś, że na przykład kupujemy rzeczy dla Samosi, albo na przykład, że jestem służącym Samosi przez dwadzieścia cztery godziny.
No, to, to jest bardzo fajny pomysł, to wiem.
Ale to do ciebie na kanał chyba by było, bo do mnie to...
No dobrze.
Ale mogłoby być też do mnie, to zależy.
No dobrze, no dobrze. Czemu twoja siostra ma większe zasięgi i jest bardziej znana? Izabela Zabielska, pozdrawiamy.
Ode mnie?
Mhm, od ciebie.
Ja jestem bardziej znany od Izy.
No nie wiem, tak ktoś mi napisał, więc...
Mam na TikToku y, cztery razy więcej, y, na Instastory mnie ogląda y, dwadzieścia pięć tysięcy osób, a na Instagramie mam więcej lajków od Izy.
Masz więcej lajków od niej?
No.
No dobrze, skoro tak uważasz.
No nie no, tak porównywalnie, no ale ja jestem bardziej znany. To jest jakiś przekręt.
Skąd pomysł na fryzurkę X D D D D D?
No jakoś tak pomyślałem, że tak pasuje do mnie, takie mam wrażenie.
No dobrze.
Podoba mi się moja fryzura, taka jest szalona trochę.
Jak się poznałeś z panią Tośką?
Pamiętam, pamiętam. Dobra, więc to było tak, że było Musical.ly i ja nagrywałem na Musical.ly i Samosia też nagrywała na Musical.ly i okazało się, że jak ja pokazałem moim rodzicom Samosię, to oni powiedzieli, że przecież to jest twoja kuzynka, a my się jakby wcześniej nie znaliśmy.
No.
Chyba się widzieliśmy, jak byliśmy tacy mega młodzi, że ja miałem tam, nie wiem, tam z czternaście lat, a ty byłaś taka mega młoda, coś takiego.
No. No i ja pamiętam twoją mamę. Mm.
No i się spotkaliśmy na parkingu chyba pod Lidlem, <laughs> czy, czy coś takiego i nagrywaliśmy wtedy jakieś TikToki.
No. Tak.
Z samolotem nagraliśmy, co, co ty mówisz?
No tak. Nie pod Lidlem, tylko pod Auchan.
A pod Auchan.
I poszliśmy do tego za- pokoju zabaw.
Tak, do pokoju zabaw, ale też było coś z Adamem, że on był samolotem twoim i ty halo, samolot, coś takiego.
No. No i to była moje pierwsze komedie i ja tam się tak mega wstydziłam, no.
Tak, tak, pamiętam.
Ile pan Filip zarabia?
Miesięcznie? No dobra, no już mogę powiedzieć chyba tak bardzo różnie, czasami mniej, czasami więcej. No czasami się zdarzy, że tylko trzy tysiące zarobię, a czasami się zdarzy, że nawet tysięcy zarobię w miesiąc.
Co? Czemu jesteś taki dziwny?
Jestem specyficzny i oryginalny. Albo mnie ktoś lubi, albo nie lubi. Trzeba być sobą. Ja jestem sobą.
Dokładnie. Co robisz, że jesteś taki przystojny, Filipku?
To bardzo, bardzo miłe ze strony osoby, która to napisała. Uważam, że jestem średnio przystojny. Nie uważam się za jakiegoś mega przystojnego.
No dobrze. Twoja ulubiona kuzynka. Oczywiście, że samosiaa, prawda?
Oczywiście.
Dalej. Ale mało pytań, no.
No, a do Adama było więcej?
No tak, i fajniejsze pytania.
Ej, czemu do Adama więcej?
I fajniejsze pytania do Adama, no bo Adam jest ciekawszy.
O nie. Nie, oni mają bekę z Adama.
No, oni mają bekę z Adama.
<laughs>
Każdy ma bekę z Adama.
To się skończy, to się skończy kiedyś.
Zobaczycie teraz powagę
Nie.
Ja, ja sam z siebie mam bekę, patrząc na to, co widzę na to zdjęcie.
Adama.
Nie dziwię się, kurwa, widzę na to, przepraszam.
Nie,
<laughs>
Wytniemy to, wytniemy to.
nie, nie wytniemy tego.
Nie wycinamy, nie wycinamy.
Nie wycinamy.
Ja sam Widzę siebie, widzę swoją twarz, aha, Adam Żakiewicz, wszystko jasne. Ja to widzę, okej. Ja zdaję sobie sprawę z tego, co ludzie widzą. Jestem sobą załamany osobiście. Natomiast yy, chcę się zmienić.
A, a, dla, a dlaczego ty chcesz się...
Rozumiesz, Samosia, chcę mieć twoje, twoje, twoją półkulę, oddawaj lewą.
Tak.
Oddawaj swoją lewą półkulę.
Czyli co sądzisz o mnie? Bo ja nie rozumiem, co ty chcesz przekazać?
No, procesor dobry. Jestem ciekaw, jaki będzie procesor. Dużo czytasz książek?
To wytłumaczmy to widzom, bo może nie ogarniają.
No.
Jeżeli mówimy, że ktoś ma dobry procesor, to mamy na myśli, że dobry, szybki mózg, tak jak w komputerze, że są, jest, może być dobry, szybki procesor.
Tak.
To Samosia ma szybki procesor, Adam ma wolny procesor, ja kiedyś miałem wolny, ale teraz tak trochę się wyrobiłem i jest na pewno o wiele szybszy niż był kiedyś.
Ale za to nadrabiamy kreatywnością, bo kto ma wolny procesor, ma wysoką kreatywność.
Tak.
No.
Adam ma bardzo wiele pomysłów. Kiedyś jak nagrywaliśmy na Musical.ly, na TikToka, to bardzo dużo pomysłów było Adama.
No.
Bardzo dużo.
Z kolei Samosia może mieć mniej pomysłów, a...
Ale może szybciej przetwarzać.
A to prawda. To prawda.
No.
Akurat masz rację. Widzicie, jaki pogląd.
No widzisz. Ale wiesz...
To prawda, podbijam. Czy planujesz tatuaż?
Podobają mi się tatuaże, ale ja sam chyba sobie nie zrobię.
Ja też nie, ja chyba tutaj na ręku może sobie.
A wiecie, że ja mam.
Tak.
No.
Pokaż.
Gdzie? No jasne, nie masz. To, to jest jakiś sztuczny.
Mam.
Gdzie on jest?
Mam prawdziwy. Robiłam nawet przed szkołą.
Gdzie?
Tylko nie mogę go znaleźć. Gdzie on był?
Ale nie no, Samosia przecież...
No był!
Jak tatuaż? No co ty gadasz?
Ona może... O, jest!
Przecież ro- rodzice by ci nie pozwolili.
Jest! Pozwolili, jest.
Gdzie?
To. To jest tatuaż permanent.
Jasne.
No tak!
Pierwszy.
To jest pieprzyk.
Jaki pies?
To jest kropka malutka.
Nie!
Dobra, to ja też sobie zrobię kropkę i będę mówił, że mam tatuaż.
No a ja mam tatuaż.
To ja też będę miał.
Jestem dumna bardzo.
<laughs>
Wiesz, jakie słabe?
Stewart, Stewart.
Stewart, Stewart!
<laughs> Patrz, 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 patrz. Adam Żakiewicz, patrz.
A czyją jesteś największą... <laughs>
Wiesz o co mi chodzi?
A czyją jesteś największą fanką z domu X?
Adam Żakiewicz.
Bardziej oczywiście lubię Agatę oraz Lexi.
A wolisz Team X czy ekipę Friza?
Oglądam yy, i to, i to. I bardzo lubię.
Ale kogo wolisz?
Nie wiem, kogo wolę.
Ale to jedna ekipa znika z YouTube'a, to którą wybierasz, żeby znikła?
Tak, właśnie.
Nie no, Adam nie może mnie odwieźć. Dlaczego Adam? <laughs>
A co ty dasz? Co ty dasz? Co masz w tym samochodzie?
Stary kabelek dla Samosi.
Mam jaki
Jaki kabel?
kabelek?
Mam z GoPro.
Siema, elo, dziękujemy za oglądanie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, no i komentarz, czy chcecie więcej filmików.
To wytrwał do samego końca, niech w komentarzu napisze ptasznik.
Ptasznik, jeśli dotrwaliście do tego momentu.
Tak.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Jak będzie dużo łapek w górę, to nagrywamy super challenge. Jakieś porąbane sceny, pranki, wszystko dla was robimy, co będziecie chcieli.
Dokładnie.
Siema.
Look at what you've done. I can taste the danger. But I don't wanna run, so.